Siemanko ludziska, jestem Juzeqq LS i witam was w kolejnym odcinku z serii Symulator Transportu Specjalistycznego 2013. Jak widzicie, ciągnę dalej tą serię z tego powodu, że po prostu chcę ją skończyć, bo mnie ciekawi, co będzie po prostu na końcu, jak to będzie wyglądało. Więc cóż, rozpocznijmy kolejną misję. Jak widzicie, mamy trzy misje już za sobą. Kolejna misja nam tutaj mryga. Akcja odbioru. Odbierz naczepę niskopodwoziową z miejsca budowy farmy wiatrowej. Wykonaj misję. Lecimy. Zaraz zobaczymy, co tu się stanie, jak nam się doczyta. Powiem wam szczerze, jestem ciekaw. O kurde. Tego to ja się nie spodziewałem aż tak wcześnie rano. Odbierz naczepę niskopodwoziową z miejsca budowy farmy wiatrowej. Strasznie ciemno, nic tu kurde nie widać. Coś tam zarys ciężarówki widać. O kurde, jaki księżyc, patrzcie tam. Wow. Dobra, wsiądźmy sobie. A, zapominam sobie zawsze pod E klikam. Odpal samochód, a to się inaczej odpalało. O, dobra. Włączamy światła, żeby było coś w ogóle widać. No i startujemy. Dobra. Więc tak, powiem wam szczerze, udało, jakby to powiedzieć, jeżeli pamiętacie, to na 120 tysięcy, Jezu, od razu was informuję. Po pierwsze, że... Tylko poczekajcie, muszę się przerzucić na kamerę, żeby było cokolwiek widać. <clears throat> Kurde, noc jest, za tyle aut jedzie, że po prostu masakra. Dobra, lecimy. Mówię, rozpoczynając i kończąc temat, po prostu udało mi się nagrać filmik na 120 subów. I teraz po prostu tylko czekamy <laughs> na to, co ma nastąpić. I bardzo wam za to dziękuję, że to idzie coraz szybciej. I od razu was też tutaj informuję, że w filmiku się walnąłem. W poprzednim gdzieś tam filmiku kolega też mi to kurczę wypomniał. Dzięki kolego, że mi to wypomniałeś, bo powiem, że ja tego nawet nie zauważyłem. Cały czas mówię 120 tysięcy subów. Nie wiem, czemu tak się dzieje, ale po prostu przepraszam was za to. To wychodzi jakoś tak spontanicznie, że ja nawet tego nie zauważam. <clears throat> Chodzi oczywiście o 120 subów, także tam w tym filmiku po prostu pokazującym mój samochód też pada to magiczne 120 tysięcy, chyba nawet dwa razy, także bardzo was za to przepraszam. I oczywiście chodzi o 120 subów, także od razu tutaj w tym filmiku, jeżeli ktoś to obejrzy, Chcę wam to tutaj wytłumaczyć. Po drugie, tak jak mówię, udało mi się nagrać akurat tą sobotę, co w tamtych odcinkach, pamiętacie, mówiłem właśnie, że w sobotę będę musiał żonę odwieźć do pracy. No i tak powiem wam szczerze, że trochę się na to nie składało, bo miało jednak wyjść inaczej, ale w koniec końców też tam mówiłem, że samochód służbowy odmówił mi posłuszeństwa. No i musiałem żonę odwieźć do pracy, więc koniec końców udało się ten filmik nagrać, także jestem z tego zadowolony, cieszę się. Po prostu jeżeli przekroczymy ten próg 120 subskrypcji, to po prostu w któryś tam dzień ogłoszę i on sobie po prostu wleci. Jeszcze nie wiem dokładnie w który dzień, czy zrobimy to gdzieś. No, trudno mi powiedzieć po prostu. <clears throat> Dobra. Druga sprawa. Powiem wam, ten ze dwie, trzy osoby pisało mi już, może ze dwie osoby pisało mi, żebym robił więcej farminga. Powiem wam też, wpadłem na taki pomysł, żeby rozplanować to troszkę inaczej niż jest dotychczas. Znaczy czas wrzucania filmików się oczywiście nie zmieni, czyli będzie to wtorek, środa i czwartek, 9:30 bądź też 21:30. <clears throat> Tylko pozamieniamy sobie trochę. Ja to, że tak powiem, wpadłem tak na ten pomysł. Jeden tydzień zrobimy sobie środa i czwartek. Będzie wlatywał sam farming. A załóżmy tydzień później, też środa, czwartek, będzie wlatywał w środę farming, w czwartek normalne ogrania takich gierek, tak jak to dzisiaj bywa. Po prostu tak jak to wygląda. Poczekajcie chwilkę. O kurde, muszę się tu jakoś zawrócić. Tylko pytanie jest teraz takie. Oj, S przycisnąłem przez przypadek. Dobra, musimy sobie tutaj to jakoś wrzucimy. Ej, jedź, jedź, czopie, jedź. No nikt mnie nie puści. No patrzcie, kichamy. Teraz to spowodowałem wypadek, więc mam to w nosie. No patrzcie, patrzcie. Co tu się od Janie Pawla w ogóle? <clears throat> Podłącz naczepę. Ja ruszyłem, pojechałem dookoła, a on kurde nagle po prostu sobie to, pomyślał sobie, że sobie pojedzie. Dobra.
Ciężarówka jest podpięta. Więc ruszamy sobie z powrotem. <clears throat> Ale przełączę sobie do ciężarówki, bo żeby tu było cokolwiek widać. No patrzcie, te auta to się w ogóle tutaj spawnują tak z dupy. Puszczam je? Puszczam je. Dobra. Dzięki. Dobra, muszę się sobie kamerę dobrze ustawić. O Jezu. Upieję. Co się stało? What? O co to miało być? Co to miało znaczyć? <laughs> Dobra, nieważne. Chyba nam pokazuje. Dobra, więc... Ale co to mi tu pokazuje? Nie wiem, o co tu biega. Coś na mapce nam pokazuje. Ale dobra, lecimy. No i mówię, wracając, że po prostu zrobimy sobie tak, że w jeden tydzień będzie sam farming, a w drugi tydzień będzie jeden farming i jeden ten. Tylko że tutaj się właśnie zastanawiam, kiedy to zrobić, czy jak przekroczymy te 120 subskrypcji, czy poczekać jeszcze chwilę, ale chyba zrobimy to właśnie, jak przekroczymy te 120 subskrypcji. <clears throat> Także jeżeli ten, to oczywiście was nie... No kurczę, znowu S. Po prostu mi się myli z F1. Że tak powiem, brzydko nie podpuszczam was, no nie? Tylko po prostu mówię, że jeżeli by się udało ewentualnie do końca tego tygodnia wbić te 120 subów, no to na następny tydzień automatycznie mielibyście już dwa farmingi. Także tutaj was tylko informuję pod tym kątem, że tak by to mogło wyglądać. Jeżeli nie, no to okej, to po prostu przełoży się na następny, no po prostu na za 2 tygodnie. Tam gdzieś chyba na święta, powiedzmy. Dobra, lecimy dalej. O, lecimy sobie zostawić tą naczepę. Powiem wam, że ta gierka, no, jakoś mnie tak przyciąga do siebie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Powiem może tym, że po prostu mogę sobie tutaj po prostu luźnie z wami porozmawiać. Nie muszę się jakoś tak skupiać za bardzo. Bo widzicie, że gierka jest prosta. Nie ma tam żadnych, kurde, jak w ETS-ie czy w 18 Wheels. Tak po prostu ona jest taka dosyć luźna, nie muszę się bardzo skupiać. Mogę się bardziej po prostu skupić na tym, co do was gadam. Tu czasem są jakieś wypadki, jakieś tutaj, kurde, widzicie, sytuacje takie, że muszę przerwać gadanie. Ale tak poza tym to jest dosyć Prosto i przyjemnie, że tak powiem. O, dobra, tak w ogóle ciekawostka, zacząłem sobie właśnie przed chwilą oglądać Buddę. A jeszcze dodatkowa ciekawostka, mamy godzinę 8:18 w czwartek, 23.03. Po prostu kolega mi bardzo dużo o nim opowiadał. Drugi pozdrawiam kolegę. I gdzieś tam na TikToku wyhaczyłem jeden z jego odcinków, ten właśnie teraz, teraźniejszy, który właśnie wpadł, że M3 sobie tam przerabiał na driftowóz i gdzieś tam mu się hamulce zapaliły, więc to mnie zaciekawiło. Stwierdziłem, dobra, dobra, obejrzymy sobie odcinek. Za ten czas, co komputer mi się, znaczy laptop, co mi się odpalał i tak dalej, to stwierdziłem, że sobie zajrzę do tego odcinka, zacząłem oglądać i powiem wam, że mnie to zaciekawiło. Także zaraz będzie dalej oglądane. W międzyczasie, jak się będzie ten odcinek wrzucał oczywiście dla was. <clears throat> Powiem wam szczerze, że Budda fajny gość. Tak dawno wcześniej go nie śledziłem, ale tak teraz wpadam na bardzo dużo tych, że bardzo dużo ludziom pomaga. W ogóle jakieś takie kurde sytuacje, że nie wiem, załóżmy w miejscu tego człowieka, który tam po prostu dostał te parę rzeczy czy od niego czy coś, idziesz sobie po prostu no-name'owo, nie wiem, po galerii, nagle podchodzi do ciebie gość i pyta się, czy chcesz rower. Odpowiadasz, że chce. I gościu cię prowadzi do swojego samochodu i mówi, że kurde, to masz rower. No i luz. No i co? <laughs> Naprawdę, kurde, gość... Ja nawet nie patrzę pod tym względem, że komuś coś daje, nie? Tylko, że po prostu, że chce mu się coś takiego i po prostu... Że po prostu oprócz tego, że ma swoją wierną widownię, że też po prostu chce się jakoś odwdzięczyć pod tym względem. Także to jest też mega miłe i mega fajne. Poczekajcie, musimy tu teraz wcofać. Uda mi się. O kurde. Zaraz zobaczymy. Musimy się teraz trochę... Coś takiego. O tak, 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 dobra. Tylko że jest tak ciemno, że po prostu nie widać. Troszkę tą ciemność zwalili po prostu w tej grze. Ale w sumie to w ETS-ie też tak ciemno jest, więc w sumie to... No kurde. No patrzcie. Nie potrafię, kurde, ustawić nawet naczepy w odpowiednim miejscu. Zaraz sobie tutaj pokombinujemy, że ustawimy tę naczepę odpowiednio i zakończymy sobie ten odcinek. O. Prawie, prawie, prawie. Tak sobie cofniemy jeszcze, żeby sobie lepiej tu ustawić. O, dobra. Teraz powinno mi się udać.
Aha. Dobra. Zaparkuj ciężarówkę w wyznaczonej pozycji i wysiądź z pojazdu. Jak widzicie, tak oto kończy się ten odcinek. Tylko sobie już zajedziemy na miejsce. O, stój. Ciężko, trochę ciężko tu patrzeć w te lusterka, ale jakoś się uda. O. Pyk, ręczny zaciągamy. Świateła gasimy. Którym tu się, zawsze zapominam, którym tu się ciężarówkę gasiło. Dobra, mniejsza o to. Dobra, więc dziękuję wam bardzo, że byliście tutaj ze mną. No i co? Zapraszam was do kolejnych moich odcinków, więc trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Cześć.